Pytanie, które spędza sen z powiek większości rodziców, to jest pytanie o to, czy nie namieszamy dziecku, przechodząc na wysoką technologię, jeżeli zaczniemy stosować inny program. Dla mnie też była taka wątpliwość, w co zainwestować, kiedy, kiedy padło hasło przejdźmy na wysoką technologię, bo wiem, że większość terapeutów pracuje z programem Boardmaker. Większość dzieci chyba używa, przynajmniej w środowisku, w którym my się obracaliśmy, używa Movika i tak naprawdę um, Krysia na swoich terapiach um, testowała też Movika, który jak wiemy ma zupełnie inne symbole. Um, a ja na przykład, mi graficznie um, odpowiadały bardziej um, piktogramy, które są dostępne w, w programie takim googlowskim Picto for Me. I, no i się bałam, tak? Czy wprowadzając nowe symbole, czy wprowadzając nowy program, z którego nie korzysta nikt w moim otoczeniu, czy nie namieszam dziecku, czy nie zrobię jej większej krzywdy i tak dalej, i tak dalej. To są obawy oczywiście zrozumiałe. To też terapeuta Wam powinien podpowiedzieć. U nas okazało się ostatecznie tak, że Krysieńka y, potrafi się dostosować. To znaczy y, dla niej absolutnie nie ma znaczenia, czy symbol jest y, z widgeta, z, y, czy jest zdjęciem, czy jest y, z P C S-ów. Wszystko jej jedno. I przy tym narzędziu wiele symboli, które miała w książce komunikacyjnej, zmieniło się, bo wydawało mi się, że te symbole, które są teraz dostępne, są dla niej po prostu bardziej czytelne. Ja dobieram symbole bardziej czytelne dla niej, bazując na doświadczeniu, które ona ma z domu, jakiejś takiej estetyki, w której jest wychowywana. Są ludzie, którzy lubią muzykę klasyczną, są ludzie, którzy lubią disco polo i tu nie ma co dyskutować. Każdy z nas ma inną wrażliwość estetyczną i inne rzeczy się podobają. Wyszłam też teraz z założenia, kiedy już testujemy, kiedy już ten grid jest z nami, że to jest jej narzędzie mówienia. I tak jak my mówimy na przykład um, zaścielę łóżko, pościelę łóżko, zasłam łóżko, a jesteśmy w stanie się dogadać ze wszystkimi. I jeżeli to jest jej narzędzie i tam się te symbole nie zmieniają codziennie i, i ona się ich nauczyła, no to też terapeuta jest w stanie, no jest osobą inteligentną, prawda? Czy ktoś dorosły, kto się posługuje jakąś mową werbalną, jest na tyle w stanie elastycznie podejść do tematu, że rozumie, co też słowo znaczy, czy symbol. Więc u nas jakby okazało się, że te moje obawy nie były wcale takie, e, nie były wcale takie ważne.
To tytułem wstępu, ale zobaczmy. Dzisiaj odpowiem tak łopatologicznie. Czy te symbole, które mają dzieci w Boardmakerze, to są symbole dostępne też w gridzie? Powiem tak. Powiem tak. E, popatrzmy. Wchodzimy sobie na nasz poligon doświadczalny. Robimy sobie trzy kropeczki i robimy ustawienia. E, doszło nam tutaj taki, taki nowa linia, mianowicie pakiet plansz z winietką naszej, naszego pakietu plansz, który tworzymy. Klikamy sobie tutaj i tu mamy tą naszą metryczkę, język, prawda, nazwę i tak dalej. Tu wszystko możemy sobie nadal zmieniać. I mamy coś takiego jak biblioteka symboli. Klikamy i tu nam pojawiają się biblioteki, z których korzysta program GRID. Możemy sobie je edytować, możemy sobie usunąć te, których nie chcemy. Jeżeli ktoś chce tylko skupić się tylko i wyłącznie na symbolach takich jak w Boardmakerze, to musi skreślić widgeta, musi skreślić yy, Snapsa i Sticksa i wtedy zostają mu, to jest biblioteka, yy, którą yy, powszechnie uważa się za taką samą jak w Boardmakerze. Klikamy OK um, i robimy OK. Teraz przykład. Edytuj planszę i zrobimy sobie komórkę pod tytułem jabłko. I sugeruje nam od razu i tylko i wyłącznie symbol dostępny z bazy symboli, którą, yy, którą jakby, yy, której pozwoliliśmy się pokazywać w naszym pakiecie plansz, i to są właśnie symbole P C S. Yy, jak naciśniemy wyszukaj obraz i w symbolach, to nie pojawi nam się żadna inna baza. Także tu możemy być pewni, że jeżeli ustawimy, że chcemy mieć albo tylko symbole widget, albo tylko symbole te P C S-y, to, to nie będziemy musieli się znać na tym, czy to jest to, czy to nie jest to, czy, czy ten. No, po prostu tylko i wyłącznie będą nam się pojawiały symbole z tej bazy, która jest w Boardmakerze. Ok. Teraz zobaczmy, co by się stało, gdybyśmy Włączyli inną bibliotekę, czyli znowu wchodzimy do ustawień, dajemy bibliotekę symboli. Edycja tych symboli jest absolutnie, yy, tak powiem, odtwarzalna, to znaczy ja mogę sobie kliknąć plus i wszystkie dostępne biblioteki symboli w gridzie są dostępne. E, zróbmy sobie tego na przykład Snapsa. OK. I stworzymy nową komórkę jabłko. Tu nam się pojawił symbol taki jak poprzednio. Zaraz Wam powiem dlaczego. Ale zobaczmy, jakie mamy biblioteki dostępne. Mamy te, które, o, które sobie wgraliśmy. Tu akurat mamy tego Snapsa, to jest y, zdjęcia, tak? Proszę bardzo, będzie zdjęcie. E, ok. A zobaczmy, jak wygląda y, komórka jabłko w, w bibliotece y, widgeta. Robimy OK. Pyk. Edytuj planszę. I robimy napisz i odczytaj. I proszę bardzo. Jak zrobimy wyszukaj obraz, to on nam wyszczególni, jaki obraz jest z jakiej biblioteki. Tak? Mamy te boardmakerowe, mamy snapsy i mamy widgeta. I teraz, kiedy ja zaczęłam pracować na tym i jakby dostrzegać różnice symboli, to się okazało, że tak naprawdę bliżej mi do estetyki widget. I na przykład wolę, kiedy najpierw sugeruje mi bibliotekę widget, niż na przykład, niż na przykład te P C S-y, tak? I co zrobić, żeby najpierw sugerował nam tą bazę, która ma być naszą wyjściową, ale też na przykład nie chcemy, nie, nie wszystkie, nie wszystkie nazwy są oczywiście w, we wszystkich bazach symboli, tak? Jak mówię, u nas się okazuje, że niektóre są bardziej czytelne, inne mniej czytelne i mam prawo sobie wybrać i ja sobie z tego korzystam, więc generalnie ja tutaj nie, nie kasuję sobie tych baz. Żeby ustalić, która ma być pierwsza, to ja muszę sobie tutaj wykasować. No i sobie wykasuję wszystkie. I robimy w ten sposób. Tu robimy OK. I teraz dodajemy. I ta, która ma się nam pierwsza sugerować, musi być dodana jako pierwsza. Niech to będzie widget.
Potem niech nam sugeruje te P C S-y nazywane potocznie przez nas rodziców tymi samymi co z Boardmakera. Potem mogą być na przykład sticksy albo mogą być snapsy. Czasem te zdjęcia, które są dostępne w tym, w tych pakietach, też się przydają. Na przykład do robienia gier czy jakichś takich aplikacji rozwijających słownictwo. I teraz, kiedy zrobimy sobie edytuj planszę i trzaśniemy jeszcze jeden, jeszcze jedno jabłko, to sugeruje nam od razu obraz widgeta. Mamy też obraz ten boardmakerowy i mamy zdjęcie. Jeśli ktoś chce dokładnie wiedzieć, z jakiej biblioteki jest, no to wtedy robi wyszukaj obraz i on nam wyświetla w symboli. Każda biblioteka, z której pochodzi symbol, jest podpisana, więc też nie ma możliwości pomylenia się. Ok.